Teraz krótkie nagranie ze środka, jak to wygląda. Linie lotnicze British Airways. Nie mam z nimi za dużo doświadczenia. Jaki mamy układ? trzy na trzy na trzy, czyli sporo tych siedzeń. Niestety mam miejsce na samym szarym końcu, ale tak dobrze, że przy oknie, ale na samym końcu. A bardzo często jest tak, że siedzenia, które są na samym końcu, nie bardzo mogą się złożyć. Czyli standardowo one się składają powiedzmy dotąd, a te na samym końcu tylko troszkę. No i miałem wybór i zdecydowałem się, że okej, wezmę te na samym końcu, przynajmniej przy oknie będę siedział. To jeszcze chwilkę tutaj w samolocie zrobimy ujęcia. Tak, po pierwsze widok na zewnątrz. Jesteśmy za silnikami, więc będzie głośno jak cholera. Zawsze najlepiej siedzieć przed skrzydłami, tam przed silnikami, tam jest najciszej. <clears throat> Co na wyposażeniu? Eee, jakieś tam słuchawki. Mam nadzieję, że coś na oczy i uszy też tam się znajdzie. Kocyk, bo zazwyczaj w samolocie jest zimno. Poduszka. I pokażę wam, o co chodziło. Zobaczcie, jak mało miejsca. To się praktycznie nie składa. Ale tak jak mówiłem, yy, okej, trudno, niech się nie składa, ale przynajmniej tutaj się oprę jakoś i, i będzie możliwość się zdrzemnąć. Z dwojga złego już to wolę. Ale przyznam, że będę musiał pogadać z firmą, z osobami, które organizują loty, czy nie da się jakoś rozsądnie tego załatwiać, dlatego że jak oni kupują bilet, bilet był już kupiony tydzień temu i można było bardzo dobre miejsca zarezerwować w tej samej cenie tak naprawdę. A oni nigdy nie rezerwują, nie wybierają miejsc, a potem już jest po ptokach, ponieważ inni, którzy zamawiają online, rezerwują konkretne miejsca i jak ja już odbieram bilet, to jest pozamiatane, ja za, za wybór praktycznie nie mam. Dobra, nie będę raczej nagrywał, a jeszcze może, e, w czasie lotu pokażę może jeszcze tego pilota. Tutaj możliwość pewnie pisania es em esów i tak dalej. No, wygląda nowocześnie. O, co ciekawe, mam...
Hello, it's a quick call because I run out of time to call while I was still in the airport or something on the plane.
E, co ciekawe, mają tutaj U S B, więc będę mógł sobie chyba podładować, e, telefon czy coś.
To say, yep, got here a few hours early, had to wait for British Airways to open the desk, and here I am in my seat at the back.
Dobra, no to zmykam.
So that's it, all on time.
Tylko patrzę jeszcze, czy jest możliwość pokazania już teraz.
I said, here I am on the aircraft, ready to take off. So I'm to go myself.
O, jest. Watch.
That's it.
Bardzo przyjemnie to chodzi, w miarę, w miarę okej.
Yes, I should be happy now my room is full.
To jeszcze skorzystamy z tego, że, że w miarę cicho.
To be in the airport. Relaxed journey via train to the airport station.
<laughs> Drama. <laughs> Ja lubię dramaty, co? <laughs>
You said you saw me off. And we'll talk, catch up tomorrow. She just saw me off to the, the train station. Saw me onto the train.
Możecie zobaczyć, czy coś by tutaj dla was było.
So yes. So this no, no, it was it's not. It's not. It's all straightforward.
Dobra, tego jest... A, okej.
Straightforward.
To na tyle.
We would manage if anything.
Niesamowity widok, chmury od góry pokrywa cień wytworzony przez inne chmury powyżej. I jeszcze Londyn z lotu ptaka. <laughs> Załoga przekazała, przekazała mi, że mam bardzo mało czasu na przesiadkę, prawdopodobnie nie złapię tego mojego samolotu do Berlina i polecili mi, żebym skontaktował się tutaj z obsługą lotniska. E, oni ponoć pomogą mi tam dotrzeć szybciej do tego, do tej bramki. No nie wiem, w jaki sposób, zobaczymy. Ale jest, no kurczę, szkoda, bo nie chciałbym się spóźnić na ten samolot, bo to będzie oznaczało, że nie będę w Polsce o czternastej, tylko jeszcze później, e, może wieczorem. No i będę musiał przekładać, będę musiał dzwonić tam do firmy, kombinować, żeby y, zadzwonić do kierowcy i tak dalej. Ale jestem na razie dobrej myśli, zobaczymy, jak to będzie. A, jeszcze swoją drogą, jak ja zdążę, nie wiadomo, czy bagaż zdąży. <laughs> No, udało się zdążyć na samolot. Jest jeszcze pusty, ale doszliśmy do bramki na cztery minuty przed jej zamknięciem. Jeszcze po drodze taką miałem przygodę, że jak jechałem windami, win, schodami ruchomymi w dół, przede mną był taki starszy pan z walizką i nagle zemdlał. <laughs> Ja go złapałem, jak zanim upadł całkiem na ziemię. I jak zjechaliśmy już na sam dół, to musiałem go, no wiadomo, przenieść tam na, na posad... Musiałem go znieść z tych schodów ruchomych, z jego bagażem. Potem się już tam ktoś nim zajął, ale najważniejsze to, że tam nic go nie wciągnęło, bo jakbyś tak, wiadomo, jak się leży na tych schodach, to ubranie zwyczajnie może być wciągnięte pod te schody. A poza tym to, to bez większych problemów. Patrzę, ile zostało mi baterii. Jeszcze dwie kreseczki, przed chwilą była jedna, nie wiem, dziwna, dziwna ta kamera troszkę jest. Jeżeli wszystko będzie, jeżeli wszystko pójdzie po naszej myśli, to za kilka godzin już będziemy w domu. Nie mogę się doczekać. Jutro wolne, więc będę sobie też odpoczywał, a w piątek idę do pracy, żeby się porozliczać, bo koniec miesiąca. I nie robiłem tego jeszcze w tym biurze od, od czasu powrotu, więc zobaczę, jak tutaj wygląda rozliczanie się. A tylko jeszcze może jedno słówko, na czym pomaga, polegała ta pomoc. Nie było sensu żadnego samochodzika używać czy coś, tylko taka pani na nas czekała, na mnie, na taką jeszcze jedną panią i ona nas prowadziła tak zwanym fast track, czyli takim szybkim, nie wiem, szybkim, szybki dostęp to był, czyli nie musieliśmy czekać ani na odprawę celną, ani tam na security, tylko bez kolejki wszędzie wchodziliśmy i sobie tylko dzięki temu zdążyliśmy. Jeszcze widok przez okno.
I ostatnie ujęcie w samolocie to co oni tutaj mają. Airbus A trzysta dwadzieścia, czyli instrukcja, jak się ewakuować. Z tego chyba jeszcze nigdy nikt nie skorzystał. O, chyba oczekują sporych turbulencji, skoro aż tyle tych torebek tutaj jest. I gazetki teraz. High Life, Business Life. O, ciekawe, czym się różni High Life od Business Life. I sklep. To jest jad-, jedna z takich chwil, których nienawidzę. Po pierwsze, znowu zgubili mój bagaż. Jak zawsze w Berlinie nie mam bagażu. E, po drugie, nie, nie, nikt na mnie nie czeka, nie ma kierowcy, nie wiem dlaczego. A po trzecie, nawet nigdzie nie mogę zadzwonić, ponieważ telefon mi tutaj nie działa. Próbowałem zadzwonić z budki, to te niemieckie budki, po pierwsze wszystko po niemiecku, więc nie bardzo rozumiem. A po drugie, mojej karty kredytowej nie akceptują. Więc jestem w czarnej w dupie na chwilę obecną, tak blisko domu, a tak daleko zarazem. Idę teraz szukać, no i oczywiście na tym, na, na, na tym lotnisku Tegel nawet nie ma jakiejś jasnej informacji, gdzie tu jest baggage claim. Trzeba łazić i szukać. Naprawdę, jak ja nie znoszę Niemców. No hej, słuchajcie, jestem już w domu, wsiadłem do... Nie włączałem już potem kamery, bo byłem zabiegany, w każdym razie musiałem pójść na busa, przejechałem tym busem, e, na dworzec P K P w Szczecinie, potem taksówkę wziąłem, jestem teraz już w domciu i całą drogę w tym busie przegadałem z takim małżeństwem, e, którzy są z Melbourne w Australii, więc mi dosyć dużo opowiadali o swoich przygodach, ja im opowiadałem o swoich. E, potem taka pani jeszcze się dosiadła z Norwegii, więc mieliśmy, pogadaliśmy sobie, bardzo szybko czas minął. E, już jestem w domciu, oka-, i przyszła ta ładowarka, więc, e, następne ujęcia już będą z normalnej kamery. E, I, i co? I tyle. Jutro jest wolne, jutro jest, nie wiem, Boże Ciało, czy co, już nawet zagubiony jestem. E, w każdym razie jutro nie idę do pracy, dopiero w poniedziałek. E, dzisiaj, jutro będę montował ten cały materiał właśnie z, z, z Korei, z Ameryki i tak dalej. Oj, mam nadzieję, że zrobię jak-, jakoś to sprawnie, postaram się dłuższe odcinki wrzucać, żeby, żeby to, nie wiem, żeby przez tydzień tych odcinków nie wrzucać, tylko w miarę szybko, żeby to nam poszło. W każdym razie dziękuję Wam za wspólną przygodę i do zobaczenia niebawem. Hejka.